Hej, po przerwie wracamy do tematu Batmana, któremu cały czas nie chcę dać spokoju i jak obiecałem, chciałbym porozmawiać o jego genezie, o jego traumie, która wydaje mi się, że już od dawna w komiksach jest mocno nadużywana i chciałbym tutaj zestawić go z kilkoma innymi bohaterami, w przypadku których wydaje mi się, że sam motyw traumy został po latach rozegrany lepiej. Zanim jednak przejdziemy do mojej jakże według mnie zasłużonej krytyki, chcę powiedzieć najpierw o innej sprawie, o rozróżnieniu pewnych dwóch spraw między tym, jaki jest origin Batmana, a jak jest on, tak jak mówię, według mnie nadużywany. Sam origin Batmana jest absolutnie genialny w swojej prostocie. Mamy tego chłopca, ma wszystko, ma rodziców bogatych, no jest po prostu rozpieszczany, jest w świetnym miejscu i nagle ich traci. Nagle w sposób brutalny na jego oczach, tak naprawdę kompletnie losowy sposób, kompletnie nieprzewidywalny, coś, co mogłoby się zdarzyć właściwie każdemu. To nie jest jakaś vendetta, to nie jest jakiś spór jego ojca, to nie są jakieś grzechy przeszłości, które do nich powracają. To jest po prostu kompletnie losowa zbrodnia w jakimś tam zaułku. I w tym momencie życie Bruce'a Wayne'a kompletnie się zmienia. Tak jak wiele osób mówi, w tym momencie Bruce Wayne umiera, a tak naprawdę rodzi się Batman, a dalsza historia to jest tak naprawdę tylko rozwój tego Batmana i jeszcze bardziej spychanie tej persony Bruce'a Wayne'a gdzieś tam pod spód. I to jest absolutnie skuteczne. To jest, tak jak mówię, genialny w swojej prostocie origin. To jest coś, z czym praktycznie wszyscy możemy się w jakiś sposób utożsamić. Każdy z nas może prawdopodobnie domyśleć się, co to znaczy stracić w bardzo młodym wieku rodziców, czy pojedynczego rodzica, jeżeli akurat nas wychowywał, czy opiekuna, kogoś, kto zapewnia nam te bezpieczeństwo, kto szczególnie w tym wieku, tym bardzo młodym wieku, kiedy wszystko wydaje się jeszcze takie beztroskie, kiedy nie mamy za wielu problemów w życiu i w tym momencie stracić tą całą naszą podporę i to jeszcze na naszych oczach zobaczyć, jak to się dzieje. Wszystkich z nas jest w stanie to w jakiś sposób poruszyć i w nas uderzyć i dlatego początek Batmana i zrozumienie tego, że po tak ciężkiej tragedii jego życie kompletnie legło w gruzach i musiał je na nowo odbudowywać i odbudował je w zupełnie inny sposób, to wszystko ma sens. I jakby cała ta jego krucjata związana z tym, żeby żaden inny chłopak nie, żeby żadnego innego chłopaka, żadnej innej dziewczynki, żadnego innego dziecka w ogóle nie spotkało to, co spotkało właśnie Bruce'a. Ta losowość, która jest według mnie zawsze bardzo ważna i o tyle, co w W filmie Burtona działało to w ramach Joker, Batman, Batman, Joker. Tak ogólnie rzecz biorąc, losowość zbrodni Batmana jest według mnie, znaczy losowość zbrodni, która przydarzyła się rodzicom Batmana, jest według mnie absolutnie kluczowa i powoduje, że Batmana wojna nie może nigdy się skończyć, ponieważ nie jest ona skierowana przeciwko Jokerowi, nie jest ona skierowana przeciwko Pingwinowi czy Two-Face'owi. Ta wojna jest skierowana przeciwko konceptowi w ogóle przestępczości. On walczy z przestępczością, której nie da się w żaden sposób ogarnąć, ponieważ Joe Chill, ten gość, który zastrzelił jego rodziców, nie był przedstawicielem jakiejś, nie wiem, zmasowanej jakiejś organizacji, jakiejś mafii. Był po prostu zwykłym bandziorem, który chciał sobie dorobić na ulicy. I tak jak mówię, to jest absolutnie fantastyczne i to pochwalam, w sensie koncept tego jako początek naprawdę ciekawego superbohatera. No dobrze, no ale w takim razie tak pochwalam, mówię takie super, mówię, że to działa, mówię, że to jest bardzo emocjonalne i tak dalej. No to dlaczego chcę to krytykować? Bardzo dobrze, że pytacie, naprawdę się dobrze złożyło. Otóż według mnie ten koncept jakby narodzin Batmana jest świetny, kiedy nie jest za długo przeciągnięty. Niestety Batman funkcjonuje w popkulturze już tak długo i nawet pomimo retconów, jakichś zatrzymań czasowych i tak dalej, cały czas stoi w miejscu. Mówiłem o tym przy innych materiałach z Batmanem i to się liczy również jego originu. Kiedyś śmiałem się z tego, że Wayne'owie muszą ginąć przynajmniej raz do roku, czy to w filmach, czy to w serialach, czy to w czymkolwiek innym. I to się właściwie do tej pory nie zmieniło, czy w jakiejś retrospekcji komiksowej non-stop kręcimy się w kółko przy śmierci Wayne'ów. Nikt nie ginął tak często w popkulturze jak Wayne'owie, po prostu non-stop się do tego wraca. I według mnie na tym etapie, co niektórzy scenarzyści próbowali, ale zawsze było to sprowadzane z powrotem do początku, chciałbym zobaczyć Batmana, który jest w stanie już wyjść poza tą traumę. Ona zawsze na nim zostanie, nie zmieni jego motywacji, zawsze będzie się na nim odciskała, ale chciałbym zobaczyć Batmana, który jest w stanie pogodzić się w pewien sposób ze swoją stratą. Jednocześnie nie umniejszyłoby go to. Chciałbym, żeby Batman był w stanie pogodzić się z tym i stwierdzić, że okej, tyle jestem Batmanem, chcę znaleźć jakąś nową motywację. Jasne, moi rodzice zginęli, wydaje mi się, że toczyłem wojnę dla nich, ale może znajdę coś więcej. Może jest w tym coś więcej niż tylko pamięć o moich rodzicach i o tej strasznej zbrodni. Chciałbym, żeby Batman jednak poszedł dalej, a wydaje mi się, że to jest też coś, czego scenarzyści nadużywają i szczególnie ten ostatni run, do którego cały czas jakby mam pretensje Toma Kinga, szczególnie tuż przed zerwaniem, ostatecznie ślubu, znaczy zerwaniem zaręczyn i tego, że ślub się nie odbył pomiędzy Batmanem i Catwoman, sprowadził się właśnie do tego, że Joker powiedział Catwoman: słuchaj, jeśli Batman byłby szczęśliwy, jeśli Batman, prawda, pogodziłby się w jakiś sposób ze swoimi traumami, to straciłby swoją siłę.
I absolutnie tego nie znoszę, tym bardziej, że Batman jakby nie istnieje w próżni. Batman jest otoczony zarówno bohaterami DC, jak i w szerszej perspektywie, kiedy czyta się komiksy, czyta się komiksy o superbohaterach, jest otoczony innymi bohaterami. Bohaterami, którzy często też mają bardzo traumatyczne historie, traumatyczne originy. W ogóle w jakimś momencie założyło się, że jeżeli superbohater nie ma tragicznej genezy, no to tak naprawdę nie jest jeszcze superbohaterem. Kiedyś robiłem o tym materiał, mówiłem o tym tyglu, przez który musi przejść każdy superbohater i ten moment, który go naprawdę kształtuje, że może nawet dostać moce, być szczęśliwy, zacząć jako superbohater, ale gdzieś w pewnym momencie będzie jakiś tygiel, jakaś tragiczna historia, jakaś sytuacja, może spotkanie ze śmiercią własną, czy kogoś z członków rodziny, bliskich, co napędzi tego bohatera i spowoduje, że jego motywacja się jakby pogłębi. I to tyczy się większości superbohaterów. A jednak to tylko Batman jest tym gościem, który cały czas trzyma się tego, pokazuje, jakby był kompletnie, nie wiem, jedyny w swoim rodzaju. Nikt więcej nie może tak cierpieć jak Batman. Tylko Batman tak cierpi, tylko Batman może wyciągać siłę swojego cierpienia. Jest oczywiście cała masa parodii o tym, że Batman to beksa, bo wiele osób traci rodziców, wiele osób może tracić rodziców w młodym wieku. Batman miał natychmiast zastępczego ojca, jakim był Alfred, absolutnie kochającego gościa, który był w stanie go wychować, zająć się nim, pomóc mu, wspierać go we wszystkich sytuacjach. Nigdy nie miał problemów z pieniędzmi, nigdy nie miał problemów ze zdobyciem jedzenia czy czegoś takiego, chyba że z własnej woli. Ale miał swoją wielką willę, w której, no jakby wiele rzeczy, które dotknęło Batmana, tak jasne, ta cała zbrodnia jest straszna, tak jak mówię, i może w pewien sposób zmienić ci psychikę, ale jednocześnie w porównaniu do całej masy innych, czy prawdziwych sierot, czy superbohaterów, no to Batman nie miał tak źle, no umówmy się, Batman nie miał aż tak źle. Weźmy tutaj na przykład Spidermana. I bardzo się cieszę, że poczekałem, ponieważ w tym czasie zdążyły wyjść dwa zeszyty Friendly Neighborhood Spider-Man Toma Taylora. Tutaj będę chciał się bardzo odnieść do numeru 10. I Spider-Man według mnie miałby wręcz większe powody do pewnego użalania się nad sobą, do tego wyciągania siły ze swojego cierpienia, ale tego nie robi. Jak wiecie, Spider-Man nie jest tym mrocznym gościem, który siedzi na gargulcu. Tak, były lata 90., kiedy Spider-Man dużo płakał i potem przez to niejako przez filmy Sama Raimiego, który miał Petera Parkera jako tą beksę. Był ten okres, ale generalnie to jest bardzo krótki okres, który nie powiedziałbym, że definiuje postać tak jak w przypadku Batmana. Ale popatrzmy. Spider-Man stracił swoich rodziców również w bardzo młodym wieku. Różnica jest taka, że nie był tego świadkiem. Jasne, to na pewno robi różnicę, kiedy nie widział, jak z zimną krwią są oni mordowani. Ale także inaczej stracił rodziców w bardzo młodym wieku.
Został przygarnięty tak jak Batman miał Alfreda, tak Spider-Man został przygarnięty przez kochającą ciocię May, kochającego wujka Bena i mógł się wychowywać pod ich okiem, oto w domu otoczonym miłością, co na dobrą sprawę Bruce Wayne również miał. Jednakże kiedy zyskał swoje moce, schrzanił, zwalił sprawę, pozwolił na to, że jego ukochany wujek Ben został zabity i to jeszcze w jego domu, czy pod jego domem, w zależności jaka była wersja. I Spider-Man zdaje sobie sprawę, że mógł to powstrzymać. Wyobraźcie sobie, że Bruce Wayne na tą całą dokładkę tej traumy, tego bólu, jeszcze gdyby wiedział, że mógł w jakiś sposób zatrzymać, gdyby autentycznie wiedział, a nie tylko sobie wmawiał jako dziecko, że mogłem coś zrobić lepiej. Nie, gdyby autentycznie wiedział, miał 100% pewności, że mógł bez problemu zatrzymać tą zbrodnię. No to Batman już w tym momencie nie wiem, kim by się stał. Natomiast jeśli chodzi o Spidermana, on to wie. On to absolutnie wie i zdaje sobie z tego sprawę. I ten element jego wielkiej mocy, jego wielkiej odpowiedzialności oczywiście napędza go do dalszego działania, ale wujek Ben nie jest poruszany nawet w połowie tak często jak Wayne'owie. W latach 90., kiedy jeżeli ktoś tak jak ja wychował się na TM Semikach, to przez długi czas mógł nawet nie wiedzieć, kim jest wujek Ben. Przez długi czas, naprawdę, jak wychodziły te TM Semiki, to wujek Ben nie był tam wspominany. Spider-Man miał zupełnie inne motywacje, inne działania. To było gdzieś tam w jego głowie, to zawsze z nim zostanie. I tak jak mówię, nie chcę, żeby takie rzeczy odeszły na zawsze. To są rzeczy, które oczywiście muszą kształtować danego bohatera. To są rzeczy, które muszą w jakiś sposób zawsze na niego działać, ale nie muszą być non-stop na pierwszym planie. I Spider-Man oczywiście miał całą masę innych porażek w swoim życiu. Gwen Stacy, ojciec Gwen Stacy, cała masa osób, która umierała na jego oczach, których nie był w stanie uratować i oczywiście, że za każdym razem przyjmował to do siebie, za każdym razem wiedział, że może zrobić coś lepiej. Czasami mógł kogoś uratować, czasami nie mógł kogoś uratować. Uczy się na swoich błędach też. Jest świetny motyw w Superior Spider-Manie, kiedy Anna Maria Marconi, ukochana ówczesna doktora Octopusa, wypada przez okno i Spider-Man skacze i strzela w nią siatką. Mówi, że, znaczy myśli sobie w głowie, że ten manewr ćwiczył tysiące razy, bo kiedyś przez nieudolność tego manewru swoje życie straciła Gwen Stacy, ale Spider-Man wyciągnął na tym wnioski, nauczył się tego i teraz jest w stanie dokładnie, mówi, że wie, gdzie przyczepić linę, jaką przeciwwagę dać temu i tak dalej, jak dokładnie złapać taką osobę w locie i ta tragedia w jakiś sposób mu pomogła. Ale cały czas, tak jak mówię, są to rzeczy, przy których Spider-Man jakby nie cofa się do tego, on nie bierze siły jakiejś z tych rzeczy, on pogodził się ze swoją stratą, był w stanie się z nią pogodzić, dalej o niej pamięta, ale nie ona go napędza. I jest właśnie świetny moment w Spider-Manie, Friendly Neighborhood Spider-Man od Toma Taylora, zeszyt 10, Kiedy Spider-Man ściera się z przeciwnikiem, który właśnie jest w stanie żerować na twojej tragedii, jest w stanie znaleźć twoje cierpienie, twoje psychiczne, czy kogoś straciłeś, czy w jakikolwiek sposób innym jesteś w złym stanie i on jest w stanie się tym karmić, to go napędza, powoduje, że osoba, na której on się żywi, zaczyna słabnąć i często nawet umiera. I wszyscy chcą trzymać się od niego z daleka, ale jest moment, w którym trzeba gościa zatrzymać. Trzeba kupić trochę czasu, żeby odpowiednie osoby przybyły na miejsce i go powstrzymały. I Spider-Man wskakuje do pomieszczenia, w którym ten gość się znajduje. On natychmiast wyczuwa całą stratę w Spider-Manie. Natychmiast wyczuwa te wszystkie żale, które Spider-Man miał i stwierdza, że to będzie dla niego świetny posiłek. I w tym momencie Spider-Man jest w stanie się jakby oprzeć temu, podnieść i mówi rzeczy, które według mnie idealnie pasują do tego, o czym mówię. Mówi, że jasne, zawiódł wielu ludzi, pewnie, zdarzyło mu się to, ale on nie jest swoją stratą. To jest jakby kluczowe. Spider-Man nie jest swoją stratą, kiedy w przypadku Batmana bardzo często myślę, że on jest swoją stratą. Mało tego, właśnie Tom King w swoim ostatnim runie wręcz to przyklepał. Joker mówi to Catwoman, słuchaj, jeżeli Batman przestanie żyć swoją stratą, jeżeli przestanie być tym cierpiącym Batmanem, to według tutaj słów autora wypowiadanych przez Jokera i zresztą to, o czym Catwoman pomyślała, przestanie być Batmanem. Kiedy Spider-Man mówi wyraźnie, nie jestem moją stratą. Moje porażki nie są tym, co mnie napędza. Znowu, kompletne przeciwieństwo. To nie jest coś, co... Spider-Man nie jest napędzany tym, żeby nie było więcej wujków Benów i tak dalej. Jasne, to jest po raz kolejny mówię ważne, ale on idzie dalej. On chce po prostu pomagać ludziom. On mówi, że to, co go napędza, to upewnianie się, że tacy ludzie, jak tutaj wskazują swojego antagonistę, że nie wygrają. Że ci chciwi, samolubni, ktokolwiek, kto inny, kto jakby żywi się ludzką niedolą. On widzi ich wszystkich za słabych i uważa, że oni wszyscy je pewnego dnia muszą przegrać i to jest właśnie coś, co go napędza. To jest jego główny motor napędowy. Te takie pewne naiwne i czyste dobro, które w tym było. I najlepsze jest, kiedy Spider-Man uderza tego przeciwnika, jest w stanie się ogarnąć i mówi do niego, że nie doceniłeś jednej ważnej rzeczy. Nie doceniłeś mocy wesołego optymizmu, czy czegoś w tym rodzaju. I to według mnie jest tak kluczowe. Ten Spider-Man, który był w stanie znaleźć optymizm, znaleźć jakiegoś rodzaju pociechę w ludziach, których ratuje, w tym swoim właśnie optymistycznym myśleniu, że jest w stanie powstrzymać tego typu ludzi. I to jest jego główna cecha. To jest właśnie dlatego uwielbiam ten To rośnięcie tego bohatera, to jak przez lata był napędzany tym żalem za wujka Bena i oczywiście to było ważne, ale on dorósł, był w stanie znaleźć inne motywacje. Wujek Ben pozostanie przy nim, ale ludzie, którzy cierpią, pomaganie im, powstrzymywanie tego typu zła na świecie, to jest najważniejsza motywacja dla Spidermana. I ja za to uwielbiam tą postać i dlatego uwielbiam to, jak jest rozwijana. Natomiast gdyby scenarzysta chciał, tutaj powiem właśnie o podobieństwie, gdyby chciał, to mógłby powiedzieć, tutaj Spider mógłby upaść na ziemię, tak, pamiętam, zawiodłem wielu ludzi i właśnie przez to, że ich zawiodłem, nie mogę zawieść ich więcej. Moje porażki mnie napędzają, dają mi siłę, dzięki której mogę tutaj ci się przeciwstawić, bo pamiętam to cierpienie i ten ból, który wynikał ze straty i bum, i nie doceniłeś tego, jak bardzo jestem skrzywiony, czy coś w tym rodzaju. I <laughs> no niestety właśnie tak widzę Batmana. Batman tak często jest pisany w ten sposób i no mówię, ja na tym etapie po wielu latach chciałbym jednak, żeby Batman był w stanie znaleźć nowe motywacje, a jakby śmierć Wayne'ów zachować w pamięci jako ten początek. I na koniec jeszcze, żeby nie było nudno, powiem o kilku innych bohaterach, których według mnie mają też bardzo tragiczne historie, ale też w jakiś sposób wydaje mi się, że potrafili z tego wyrosnąć. Pierwszą taką postacią jest chociażby Daredevil. Jeżeli wiecie, jako młody chłopak został oślepiony, jego matka zniknęła, potem dowiedział się gdzie, ale przez większość swojego życia myślał, że matka go po prostu porzuciła. To jest gość, który tak, jasne, za swoje oślepienie potem wzmocniły się jego inne zmysły, ale jestem przekonany, że żaden z was nie chciałby w młodym wieku stracić zmysłu wzroku. Jednak cały czas ograniczyło go to w jakiś sposób, rozbudowało, ale i ograniczyło w jakiś sposób jego pojmowanie świata na zawsze. Dalej, miał jedynego rodzica, swojego ojca, który został zabity dlatego, że nie chciał oddać walki i został sam. I nie miał pieniędzy. Nie miał Alfreda. Miał Sticka, który był dupkiem i który go... No, ciepła od niego w ogóle było. Tak uczył go walczyć, ale to nie był w żadnym wypadku rodzic, który był dla niego figurą właśnie w ten sposób. To był jego mentor sztuk walki i nic więcej. Więc nie miał pieniędzy właściwie w ogóle. Nie miał, tak jak mówię, nie miał żadnego rodzica, a mimo tego był w stanie w jakiś sposób się zbudować swoją karierę, zbudować swoją osobowość i przeżyć to dalej. I też w jakiś sposób pamięć o jego ojcu go napędza i o tym, że zawsze trzeba się podnieść, że zawsze trzeba wstawać, nieważne ile razy się oberwie, nieważne czy się upadnie, Najważniejsze jest to, żeby zawsze po raz kolejny się podnieść. To jest jedna rzecz, która oczywiście napędza Daredevila, ale on ma oczywiście całą masę innych rzeczy, które go jakoś kierują. I to też jest gość, który później stracił Karen Page na przykład, zresztą z tym całym motywem, kiedy Karen Page, ukochana miłość jego życia, zdradziła jego tożsamość dla jego największego wroga, bo akurat była narkomanką. W Daredevilu jest, zresztą Daredevil ma całą masę tragedii. Elektra swego czasu zginęła, akurat Elektra wróciła do życia, ale swego czasu zginęła, kiedy zabił ją Bullseye. Daredevila życie też jest przetkane tego typu rzeczami, ale cały czas też on potrafi znaleźć tą radość w życiu, cały czas te traumy nie są tym, co go definiują. On ma zupełnie inne priorytety. Inna taka postać to jest według mnie X-23, którą absolutnie uwielbiam. Znowu jak ją rozwinął Tom Taylor, czyli już dzisiaj wspominany scenarzysta. Kiedy X-23 miałaby wszelkie zadatki, żeby być kolejnym Wolverinem i przez jakiś czas była. I to była ta postać, która wychowana w próbówce, szkolona od małego do mordowania, miała specjalny zapach, który wywoływał u niej kompletny berserk i do zabijania ludzi na lewo i prawo. Jej matka, ta, która ją urodziła, bo oczywiście jest cały, cały proces, też była torturowana, ona ją straciła, no po prostu życie X-23, jeszcze był motyw z tym, że próbowano z niej robić nastoletnią prostytutkę i tego typu sprawy, no gorszego życia właściwie nie mogłaby mieć. Ale mimo tego widzimy, jak ona właśnie na barkach swoich doświadczeń, na barkach doświadczeń swojego mentora i swojego ojca, czyli Logana, potrafi zbudować coś więcej. I dlatego jednym z moich ukochanych komiksów, mimo tego, że Marvel Now 2.0 wychodzące w Polsce, czy to się w Stanach nazywało All New All Different Marvel, to był dosyć słabszy okres Marvela. Tak, All New Wolverine właśnie, czy później kontynuacja X-23, były wspaniałe i uwielbiałem je właśnie dlatego, że pokazały, jak z tego typu traum można znaleźć nowe motywacje, jak z tego typu traum można się zmienić, jak Laura nie jest swoimi błędami, jak Laura nie jest błędami Logana, jak Laura nie jest swoją przeszłością, jak bardzo chce się od niej uwolnić. W końcu udaje jej się to zrobić. To jest piękne. Udaje jej się uwolnić od tej przeszłości i jest w stanie być swoją własną osobą, a nie tym, kim chciano ją stworzyć. Zresztą to świetny tekst, kiedy Logan dosłownie do niej mówi po jednej z akcji, kiedy Laura przeprasza go za to, że nie zabiła gościa, z którym walczyli, i Logan mówi, ale dlaczego mnie przepraszasz? I mówi do niej, jesteś najgorsza w tym, w czym chcieli... Parafrazując tutaj oczywiście ten tekst Logana, Logan mówi, że jestem najlepszy w tym, co robię, ale to, co robię, nie jest zbyt przyjemne. To jest ten sławne motto Wolverina. I mówi do niej, że ty jesteś najgorsza w tym, co chcieliby, żebyś robiła, A to jest naprawdę niezłe osiągnięcie. I to jest według mnie też wspaniały tekst, który fajnie tę postać pokazuje. Na koniec jeszcze powiem oczywiście dwa słowa o Punisherze, czyli Frank Castle, którego też bardzo lubię. Głównie dlatego, że niektórzy mówią, ale przecież właśnie zginęła jego rodzina w parku, tak podobny origin do Batmana, on był tego świadkiem, widział to, był już dorosłym facetem, co prawda, ale jednak był świadkiem. Widział, jak jego dzieci umierają, jak jego żona umiera. Tylko że Frank Castle stał się według mnie dużo ciekawszy, kiedy Garth Ennis to rozpisał, kiedy dodano mu Born, historię jego z Wietnamu. Kiedy okazało się, że tak naprawdę w Punisherze zawsze były w pewien sposób te demony i kiedy okazuje się, że rodzina Franka nie jest do końca jego genezą, a jest bardziej katalizatorem pewnego rodzaju. Mamy Franka Castle, który był już w Wietnamie, był tym Punisherem, którego znamy. Wrócił do domu i próbował być szczęśliwym ojcem, wiecie, człowiekiem rodziny. I tak sobie mu to wychodziło, szczerze mówiąc. Ale później właśnie następuje ta cała akcja w parku, która no, jest takie studium, powiedzmy, Punishera, że w jakiś sposób go uwalnia. To jest coś, co... Tak, Punisher oczywiście cierpi, on jasne, nie można powiedzieć, że się cieszył, że jego rodzina zginęła, ale jednocześnie dało mu to pewną wymówkę, aby wrócić do tego jego pierwotnego instynktu i znaleźć drogę naprzód. I to jest o tyle ciekawe, że jakby Punisher nigdy nie chciałby powrotu swojej rodziny. Wielokrotnie, czy jakieś anioły, czy jacyś szaleni naukowcy, czy innego rodzaju motywy, które przewijają się w Marvelu, pozwalały mu w jakiś sposób odzyskać swoją rodzinę, ale w większości przypadków, chyba że akurat ktoś pisał, kto miał inny pomysł, ale w znacznej większości przypadków, jaką czytałem, Frank nie chciał tego, absolutnie nie kupował tego, kiedy miał opcję służyć aniołom, to ten najgorszy motyw, żeby dostać miejsce koło swojej rodziny, no to powiedział spadajcie po jakimś czasie. Kiedy na przykład Hood wskrzeszał mu rodzinę, to wyjął miotacz ognia i jak zobaczył, że się jakieś postacie gramolą z trumn, no to spalił je miotaczem ognia, bo stwierdził, że to nie jest jego rodzina i koniec, jego rodzina jest martwa i tyle. I tak sobie myślisz wtedy, czy to na pewno jest u Punishera do końca tak. I dlatego też lubię za to Punishera. W sensie Punisher to jest gość, którego się lubi, ale nie chce się go nie do końca podziwia. To jest ten ciekawy przykład psychopaty, którego w jakiś sposób śledzimy, ale na pewno postać, którą nie chcielibyśmy do końca być. Zresztą ostatnio jest też pisany fantastycznie, kiedy Matthew Rosenberg zrobił scenę, w której Frank Castle spotyka policjantów, którzy mówią: Frank, ty jesteś taki fajny, patrz, mamy takie nalepki na naszych samochodach i takie czaszki i tutaj widzisz, że chłopaki stoją za tobą murem i Frank podchodzi, zrywa tą nalepkę i mówi: co was powaliło? Co mnie? Mnie chcecie tutaj jakoś wielbić? Poszukacie idola, idźcie do Kapitana Ameryki. Kapitan Ameryka was przyjmie z przyjemnością, możecie wyznawać jego sprawy. Ja jestem popierdolony, o czym wy mówicie? Jeżeli w ogóle zobaczę, że robicie to, co ja, To ja się wami zajmę, bo wy macie przestrzegać prawo, wy jesteście tutaj, macie dawać jakiś przykład. Ja jestem straconą sprawą, w ogóle o co wam chodzi? I oczywiście zniechęca ich w ten sposób do siebie. I to jest też coś, co lubię w Punisherze, bo on też nie do końca trzyma się swojej genezy. I podsumowując, to wracając do Batmana i właśnie do wszystkich bohaterów, nie mam nic przeciwko genezie Batmana. Jak mówiłem, uważam, że jest fantastyczna. Uważam, że jest świetnym podłożem do rozwoju postaci. Jednym z lepszych, jeśli chodzi w ogóle o rozwój superbohaterów. Mój problem, jeżeli jeszcze ktoś tego nie zrozumiał przez najbliższe ostatnie 24 minuty mojego poplania, jest taki, że Batman zbyt często jest sprowadzany do tego parteru. Batman zbyt często wraca do tej swojej genezy, Batman zbyt często jest z nią wiązany, jakby to była jedyna jego siła napędowa, jakby Batman był tylko tym bólem i cierpieniem tego chłopca z zaułku i niczym więcej. Kiedy cała reszta innych bohaterów, choć miała często równie tragiczne albo podobnie tragiczne genezy jak Batman, była w stanie wyrosnąć ponad to i znaleźć nowe motywacje, nowe cele w swoim życiu, a ten ból i cierpienie zostawić jako podłoże tego wszystkiego, jako ten początek i coś, co będą zawsze honorować, ale niekoniecznie coś, co musi ich określać. Więc to są moje przemyślenia na temat tragicznych genez bohaterów i przede wszystkim tutaj Batmana. Dajcie mi znać, jak wy to widzicie, czy... Jeżeli tutaj moje pytanie przede wszystkim do osób, które dłużej śledzą Batmana, bo tak jak mówiłem, jeżeli znacie Batmana głównie z filmów na przykład, czy kreskówki, ale nie czytaliście wielu komiksów, nie jesteście jeszcze tak długo z Batmanem, to jakby nie dziwię się, że może wam to nie przeszkadza, bo tak jak mówię, na krótką metę, na ten jakiś rozpęd, to jak większość genez, no musi z czegoś to wynikać. Natomiast mam pytanie przede wszystkim do osób, które od lat śledzą losy Batmana. Czy w jakiś sposób też wam to przeszkadza? Czy też chcielibyście mieć kolejne motywacje? Czy uważacie, że jeżeli przeczytacie kolejne 100, 200 zeszytów z Batmanem, gdzie co 10 zeszytów będzie przypomnienie śmierci Wayne'ów i tego, że Batman jest swoim bólem i cierpieniem i z tego ma siłę, jakby wszystko będzie w porządku? Także dajcie znać w komentarzach. Kolejny materiał będzie kosmicznych rozmiarów. Do następnego razu. Cześć.